O. Jak widzicie, warunki siermiężne są pewnym wymiarem luksusu. Więc dokładnie to teraz będziemy robić. Czyli używać prostoty. Gdyż yy, zamykamy właśnie pierwszy podprojekt w projekcie neuroświadomości, który jest bardzo potężnie związany z czymś takim jak a, motoryka dłoni. I w jaki sposób przekłada się to na resztę nas. Nie tak dawno zorganizowałem, przeprowadziłem z grupą uczestników webinar, w którym część mudr Kuji-kiri zostało użytych w trochę innych wersjach do tego, żeby zmienić zupełnie wewnętrzną gospodarkę strategiami, wewnętrzną gospodarkę sprawnością. I cóż, przy okazji przebudować termikę ciała i podnieść sprawność i skoordynować system pracy wewnętrznej, zdolność puszczania i kontrolowania. Nie dość, że tylko porozumieć jedno z drugim, zgrać jedno z drugim, co jeszcze, tak, co do tego również połączyć te dwie funkcje z oddechem. Prostota jest ważna w tym odcinku szczególnie dlatego, że mówimy o mudrze zen. Zen. Zen pochodzi z chińskiego słowa chan, a chińskie słowo chan pochodzi z sanskryckiego słowa dhyana, które oznacza wchłonięcie medytacyjne. Natomiast w tym odcinku i w tej enigmatce terminologicznej oznacza ono po prostu oświecenie. Praktyka shinobi, czyli ninjów, miała doprowadzić ich również do tego finału. Zastanawia mnie oczywiście, w jaki sposób by się to mogło udać, praktykując ścieżkę płatnego mordercy, ale wygląda na to, że niezbadane są ścieżki kroczenia naszej nieświadomości i prawdopodobnie nie ma takiej sytuacji, takiej kabały, której nie moglibyśmy użyć do tego, żeby Poczuć się wolnymi i zrozumieć, w jaki sposób kształtujemy własny cel istnienia. To jest, brzmi pompatycznie i podniośle, a jest bardzo zwyczajne. I ta zwyczajność jest w mudrze Zen. Wersje w Kuji-kiri, w ninjutsu są dwie. Jedna z nich jest bardzo znana i popularna. Trzymanie jej jest różne. Zaznaczam, że ja w żaden sposób nie wykładam tutaj ani medytacji, ani Kuji-kiri, ani żadnej formy jogi, ani innych form mistycznych, jeśli chodzi o trening. To jest neuroświadomy trening dłoni w przełączeniu na cały układ nerwowy. Z jednoczesnym badaniem, w jaki sposób kotwice zwane mudrami były wykorzystywane przez wieki. Tylko nie było to nazywane kotwicą, nie było to nazywane neuroświadomością, nie było to nazywane pracą z układem nerwowym. Używano terminologii, która jest dzisiaj readaptowana do wielu mistycznych ścieżek, jednak była to ówcześnie jedyna dostępna terminologia. Zen. Wygląda to w ten sposób, że w tej wersji prawa dłoń otacza, przyjmuje jak poduszka lewą i kciuki się stykają. Jest jeszcze druga wersja, bardzo zbliżona do tradycyjnego gestu powitania, jeśli chodzi o kulturę taoistyczną. I tak naprawdę oznacza to yin-yang w praktyce. I mudra zen w ninjutsu albo z połączonymi kciukami, albo po prostu z objęciem pięści przez otwartą dłoń. Jest również kotwicą oznaczającą oświecenie, czyli nic innego jak totalne zaufanie do całości tego, czym jesteśmy. Wybierzmy zatem najpierw tę najbardziej tradycyjną, najbardziej popularną. Usiądź wygodnie, niekoniecznie poprawnie i niekoniecznie doskonale. Zobacz, czy obie kości miedniczne, kulszowe dotykają gruntu, kiedy siedzisz. Jeżeli tak nie jest, zadbaj o to, żeby pod tą, która jest bardziej uniesiona, podłożyć coś, żeby te nierówności pomogły ci podeprzeć się jednej i drugiej kości o podłoże.
Zobacz, jak to wpłynie na twój kręgosłup, jego komfort siedzenia, który może sobie osiąść. Połącz kciuki. Lewą dłoń połącz, połóż wewnątrz dłoni prawej. Wyobraź sobie, że w połączonych w ten sposób dłoniach trzymasz balon wypełniony wodą. Grawitacja tego, tej struktury w szczególny sposób rozlewa się na twoich przedramionach, dociskając twoje łokcie w dół, dociążając je. Jednocześnie, niezależnie od tego, czy siedzisz tak jak ja, czy siedzisz tak jak potrafisz, z poduszkami pod kolanami, najważniejsze, żeby były wygodnie. Twoja, twój balon rozlewa się po twoich przedramionach i we wnętrzu dłoni, które trzymasz na dole przed sobą. Pozwól przelewać się teraz tej strukturze poprzez lekki balans twoich żeber. Być może głowa w tym ci również pomoże. Rób to w taki sposób, żeby nie przechylić się za bardzo, aby balon z wodą nie przelał się poza zgięcie łokcia. Zobacz, jak reagują twoje kości kulszowe, kości siedzące. Budowa twojej miednicy i budowa twoich, gestu twoich dłoni jest teraz bardzo, bardzo zbliżona. Twoje nadgarstki są jak kości kulszowe, na których siedzisz. A więc twoja miednica jest również tą mudrą. Balon przelewa się teraz od łokcia do łokcia. Jednocześnie twoje żebra rozciągają i kompresują się naprzemiennie. Odpocznij. Zobacz, jak ci się siedzi w rezonansie tego, co się przed chwilą wydarzyło.
A teraz używając twoich połączonych dłoni, rozbujaj ten balon w taki sposób, że będzie się przelewał trochę do przodu, a trochę w głąb ciebie. Więc możesz mieć wrażenie, że podczas wdechu lub wydechu idziesz za tym balonem do przodu, a potem wpuszczasz go w głąb swojej pozycji. To zabawne. Kiedy cię ktoś przyłapie na tym ćwiczeniu, pomyśli, że ćwiczysz medytację, a to przecież wcale tak nie jest. Platforma twojej mudry powoduje przelewanie się balona z wodą, który wypełnia przestrzeń między twoimi rękami a twoim tułowiem. Zobacz, czy wdech dzieje się wtedy, kiedy balon przelewa się w przód, czy też wtedy, kiedy balon przelewa się w tył. Spróbuj różnych wariantów oddechu grzbietowego, kiedy się wycofujesz, żeby balon mógł się wlać, lub oddechu frontowego, kiedy wpuszczasz balon z wydechem. Zobacz, która z tych wersji jest dla ciebie przyjemniejsza. I zatrzymaj się. Odpocznij. Jak się czuje twój kręgosłup, twoje łokcie, głowa? Następnie mikrometrycznie przesuwaj dłonią górną, praktycznie nie, nie powodując tarcia o tę dolną, lecz jedynie powodując uczucie, że ta górna dłoń pociąga za sobą i popycha dolną. W chwili, kiedy ten ruch jest wykonywany, tak jakbyś chciał, chciała wsunąć głębiej w mudrę tę dłoń, albo ją usunąć, wysunąć.
Jednocześnie twoja dolna dłoń stara się tak podążać za swoją górną odpowiedniczką, aby tej mudry nie rozciąg- nie rozrywać. Zobacz, co się dzieje z twoim kręgosłupem lędźwiowym, jak się czuje, co robi głowa. A teraz prawa ręka dolna przejmuje kontrolę i to ona milimetrowo przesuwa się w lewo, w prawo, powodując ruch. A lewa po prostu stara się za nią podążać. Jak czuje się szyja, przestrzeń międzyłopatkowa, jakie pojawiły się uczucia, zatrzymaj ruch, odpocznij. Rozłącz dłonie. Zobacz, co się dzieje z twoim systemem, kiedy rozłączasz dłonie. Przelicz powoli wszystkie palce, poruszając każdym z nich, również tymi u stóp. Bardzo przydatne ćwiczenie, kiedy mamy problem z podjęciem jakiejkolwiek decyzji, zwłaszcza kiedy zaczynamy liczyć palce u stóp, nie zawsze będąc świadomymi, na którym się właśnie skupiamy. Wyobraź sobie teraz, że twoja lewa dłoń zwija się w pięść i reprezentuje sobą jakiś rodzaj kontroli, zablokowania, agresji, niechęci, czegoś, co w twoim życiu jest bardzo na nie. Nie próbuj tego z siebie usuwać, nie próbuj też nadmiernie ściskać tej pięści, a jedynie pozwól jej zaistnieć. Pozwól zaistnieć temu, co wydaje ci się, że jest dla ciebie problemem, że powinnaś albo powinieneś to odpuścić. I pozwól tej pięści być. Ze wszystkimi uprzedzeniami, ograniczeniami, niechęciami, wycofaniem i kontrolą.
Zadaj jej pytanie. Czego twoja pięść ci życzy? Dlaczego jest zaciśnięta? Co w niej utrzymuje? Przed czym cię broni? I pozwól temu istnieć. Odłóż ją na chwilę i w tym samym momencie zbadaj swoją otwartą prawą dłoń. Połóż na niej coś, włóż w nią coś, co traktujesz w swoim życiu z dużą lekkością i swobodą. Co w twoim życiu nie wymaga od ciebie żadnego wysiłku, przychodzi ci z łatwością, nawet jeżeli jest to duże i trudne osiągnięcie dla innych, albo kiedy to jest po prostu jakaś błahostka, która sprawia ci przyjemność i nie przywiązujesz do niej aż takiej wartości, bo jest zbyt łatwa. Lub doceniasz ją, chociaż jest taka łatwa. Życzy ci czegoś, co przychodzi i odchodzi i godzisz się na zmienność tej sytuacji. Jednocześnie wpuszczasz tu więcej i wypuszczasz więcej niż w czymkolwiek innym. Zadaj tej dłoni pytanie, jakie ma do ciebie intencje, jakie ma dla ciebie zamiary i czego ci chce dostarczyć wraz z tą otwartą, łatwą i lekką i przyjemną sytuacją. Przyglądając się jednej i drugiej intencji, zwróć uwagę, czy w jakim stopniu na coraz bardziej ogólnym i coraz bardziej na wysokim poziomie jedna i druga z tych intencji zawiera w sobie coraz więcej wspólnych cech, w jakim zakresie obie te intencje życzą ci praktycznie prawie takiej samej rzeczy. Jeśli nie takiej samej. W zasadzie takiej samej. A skoro już twoje dłonie są połączone, spróbuj delikatnie dociskać lewą dłoń za pomocą prawej i jednocześnie ściskać pięść za pomocą lewej, tak aby twoja prawa i lewa dłoń współpracowały w zaciskaniu i odpuszczaniu.
Jak się czują twoje kości kulszowe i kręgosłup podczas mikrozaciskania i mikroodpuszczania? I puść ruch. Utrzymaj przez chwilę mudrę, a następnie rozłącz dłonie. Zobacz, z jakim uczuciem napełniasz się powietrzem, w którym miejscu żebra pracują najswobodniej. W jakim stopniu siedzenie sprawia ci przyjemność. Czy jest inaczej niż na początku? A następnie odpocznij.